Krajowa Rada Komornicza skontroluje działania łódzkiego komornika sądowego. Komornik zajął cztery samochody należące do właścicielki firmy z Sieradza, choć nie ma ona długów, a jedynie wynajmuje biuro w budynku, w którym wcześniej firmę prowadził faktyczny dłużnik. Wcześniej asesor tego samego komornika zarekwirował i sprzedał ciągnik należący do rolnika z Mławy, który także nie miał długów. O tej sprawie głośno informowały ogólnopolskie media, a szczegóły zna Anna Łukasik.
Komornicy weszli do biura Katarzyny Walkowskiej i zaczęli przeglądać dokumenty.
Wyszliśmy na dwór, gdzie został już w międzyczasie jeden samochód zapakowany na lawetę. Gdy już zeszliśmy na dół, samochód był na lawecie. Kolejnym samochodem próbowano odjechać, ale się nie udało. Panowie, została wezwana policja. Policja niestety stwierdziła, że nie może zareagować.
Komornik zabrał trzy firmowe samochody i prywatne auto warte w sumie sto trzydzieści tysięcy złotych. Kobieta nie miała długów, a nakaz zajęcia majątku był wystawiony na inną firmę, która wcześniej wynajmowała biuro w tym samym budynku. Właścicielka firmy złożyła szybko skargę do sądu, ale komornik zdążył już sprzedać zajęte auta w komisie za połowę ich wartości. Kobieta była w ciąży, po burzliwej interwencji komornika poroniła.
Przez tą całą sytuację z tą policją, tak, która próbowała mnie wyciągnąć z samochodu, przez pana komornika, który próbował też mnie wywalić z samochodu mojego. No, cały ten stres związany z tą sytuacją niestety poroniłam.
Kobieta złożyła na policji zawiadomienie o kradzieży aut i wynajęła prawnika.
W najbliższym możliwym terminie zbiera się Krajowa Rada Komornicza w Warszawie, tylko po to, żeby podjąć uchwałę o skierowaniu do kancelarii pana komornika specjalnej wizytacji, która zajmie się wyjaśnieniem wszystkich spraw, o których ostatnio w mediach głośno, i sprawdzeniem właśnie pod kątem prawidłowości podjętych czynności.
Przeciw tej kancelarii komorniczej postępowanie prowadzi już prokuratura. Wcześniej jej pracownik zabrał ciągnik rolnikowi spod Mławy.
Myśmy dopatrzyli się pewnych nieprawidłowości w postępowaniu asesora, który pełnił zastępstwo w czasie podejmowanych czynności. Przeciwko panu asesorowi postanowiliśmy skierować wniosek o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego do Komisji Dyscyplinarnej przy Krajowej Radzie Komorniczej.
Mimo zakazu wydanego przez sąd, komornik sprzedał traktor w komisie za połowę jego faktycznej ceny.